A significant light, just where it was needed. Gleamed in blackest night.
Witajcie na kanale Zakazany Ogród. Mamy luty i dziś mamy jeden z takich najbardziej lubianych przez Was odcinków ogrodowych, czyli vlog ogrodowy, gdzie podziałamy w lutym w terenie. Zapraszam na odcinek.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling.
Uwielbiam takie dni, właśnie jeszcze zimą, kiedy jeszcze nie ma wiosny, ale zaczyna się już robić pogodnie, zaczyna już wychodzić słońce, jest odwilż i tak naprawdę zaczynamy czuć nadchodzącą wiosnę. To są takie dni, w których zbytnio nie możemy po ogrodzie nie wiadomo jak chodzić, ponieważ nie chcemy sobie uszkodzić trawnika, nie chcemy sobie uszkodzić rabat, ale możemy już trochę podziałać na powietrzu. Dzisiaj chcę Wam pokazać kilka fajnych rzeczy. Będziemy sadzić pelargonie, opowiem też o tym, jak je wysiewałam, bo one ekstremalnie szybko schodzą. Będę Wam też pokazywać, jaki przegląd w ogrodzie warto zrobić właśnie w lutym, żeby rośliny pięknie Wam rosły wiosną. No i oczywiście podziałamy też z różnymi rodzajami wysiewów. Zapraszam na ten odcinek. Kochani, to jest wręcz niesamowite, jak zima potrafi odmienić ogród. Ja cały czas się przyzwyczajam do tego wyglądu, ale nawet lubię sobie włączyć moje stare filmy na kanale, żeby zobaczyć właśnie ten ogród latem. Bo zimą, gdy po nim przechodzę, to mam takie wrażenie, że o rany, jak ten ogród wygląda. Natomiast gdy przypomnę sobie widoki z lata, to ta błogość nadchodzi. Dziś chcę Wam pokazać wysiew pelargonii. Nie będziemy sobie robić takiego dokładnego wysiewu, ponieważ moje pelargonie, <laughs> słuchajcie, ja już wysiałam i one, zobaczcie, jak fantastycznie mi wyrosły. Ja te pelargonie wysiewałam do soi blokerów i już Wam dokładnie opowiem zaraz, jak to robiłam. Natomiast dziś chcę je włożyć tutaj do takich małych doniczek, ponieważ one już fajnie rosną i powoli będą potrzebować lepszej ziemi niż taka ziemia do wysiewów. Jak wiecie, takie gliniane doniczki wykorzystuję na ogrodzie właśnie często na takich właśnie bambusowych patyczkach, żeby po prostu na nie się nie nadziać, żeby moja córeczka przypadkiem się nie potknęła, gdzieś nie nadziała na taki patyczek. I one też dla mnie pełnią super funkcję dekoracyjną. Wykupuję je <laughs> zawsze, gdy je tylko widzę i naprawdę je uwielbiam, ale Gdy wysiewam właśnie pelargonie, to lubię, gdy one już są na początku w takich glinianych doniczkach, bo mi się kojarzą po prostu, wiecie, z takim, no z takim ogrodem angielskim, z takim też wiejskim klimatem i dają mi taką właśnie fajną błogość. To wszystko jest takie proste, to wszystko jest takie właśnie fajne, naturalne. E, takie doniczki kupicie tak naprawdę w Action za naprawdę chyba, nie wiem, sześć złotych komplet chyba pięciu albo sześciu doniczek. E, możecie też kupić w każdym markecie, bo już widziałam, że też naprawdę w fajnych rozmiarach pojawiają się w markecie. Minus tych doniczek jest zawsze taki, że takie doniczki bardziej przesychają, więc warto, ponieważ mają tutaj otwór, trzymać je na tackach. Ale funkcja ich dekoracyjna w domu to naprawdę jest też super przy takich wysiewach, więc jeżeli planujecie wysiew pelargonii, to na pewno Wam polecam. Od czego zaczynamy? Zacznijmy sobie od wysiewu pelargonii. Słuchajcie, ja wysiewi-, wysiałam swoją ukochaną pelargonię w odcieniu lawender. To jest pelargonia dostępna oczywiście na zakazanym ogrodzie. Chociaż powiem Wam, że nie wiem, czy jeszcze będzie dostępna, bo ona schodzi jak, <laughs> schodzi jak woda. Natomiast te piękne właśnie nasionka wykiełkowało mi ekspresowo. Styczeń, luty, tak naprawdę to jest taki moment, kiedy możecie już śmiało wysiewać pelargonię. Możecie wysiewać je też w marcu, w zależności od tego, jakie macie warunki, ale jeżeli macie naprawdę fajny taki parapet w domu, to możecie wysiać je wcześniej, bo pelargonie dość szybko kiełkują. Ja, ja swoich pelargonii wysiałam dziewięć, wszystkie dziewięć nasionek mi wzeszło i to jest ilość sadzonek, którą ja potrzebuję. E, mam jeszcze przezimowane w garażu pelargonie, widzę, że już fajnie zaczynają puszczać pędy, więc też będę się nimi zajmować. I to jest też taka rzecz, którą można śmiało w lutym zacząć wykonywać. Natomiast ponieważ moje pelargonie już fajnie wyrosły, to jest czas na to, żeby teraz wsadzić je do doniczek z inną ziemią. Jak wysiewam takie pelargonie? Pelargonie możecie wysiewać do wielu doniczek, możecie do pojemniczków, możecie do pojemniczków po jogurtach lub też możecie zrobić tak, jak ja to zrobiłam, czyli za pomocą mini soil blockera i właśnie do kosteczek. Takie nasionka nie potrzebują przykrywania ziemią. Ja takie nasionka tak naprawdę kładę delikatnie je wciskając, ponieważ one są troszeczkę większe, one są oczkowane, delikatnie je wciskam w ziemię, tak że dół wchodzi w ziemię, a góra lekko wystaje. I tyle. I tak naprawdę trzymam tylko tego, żeby one miały dużą wilgotność i taką domową temperaturę. U mnie była ona w okolicach siedemnastu do osiemnastu stopni, ponieważ trzymam je w takim właśnie pomieszczeniu, gdzie jest troszeczkę chłodniej niż w dalszej części domu. Gdy one Wam już tak wyrosną, one potrzebują wtedy tak naprawdę lepszej ziemi. Ziemia do wysiewu świetnie się sprawdza do wysiewu, jak sama nazwa wskazuje. Natomiast później potrzebują już więcej, tak naprawdę już wartości odżywczych. Zatem warto je wtedy przesadzić i przesadzić je do, e, na przykład takich doniczek e, z ziemią, która na przykład ma już nawóz. Ja tu mam akurat ziemię z nawozem, ale docelowo będę je też podlewać tak naprawdę na przykład nawozem w płynie, ponieważ wtedy te roślinki już rosną, one już wykiełkowały i teraz chodzi o to, żeby fajnie zapuściły korzenie. No dobra, to bierzmy się za sadzenie.
A significant light.
Jak widzicie, ja dzisiaj jestem bez rękawiczek, ale niestety moje pieski mi gdzieś posiały rękawiczki, więc zdecydowałam, że troszkę się ubrudzę ziemią. Zresztą powiem Wam, że trochę się stęskniłam nawet za tym ubrudzeniem ziemią. Zobaczcie, robimy malutki otworek, wsadzamy tutaj naszą sadzoneczkę. Lekko przykrywamy ziemią delikatnie, żeby jej się nic nie stało. Ta ziemia u mnie już jest wilgotna i fajnie tak naprawdę już taką właśnie wilgotną ziemię sobie dać, więc w pierwszej kolejności ja nie będę ich podlewać. Gdybyście jednak zapomnieli o tym, żeby ją wcześniej taką właśnie przygotować wilgotną, to weźcie sobie po prostu taką sadzoneczkę, podlejcie najlepiej na tackę, bo ten dół jest fantastyczny, on fajnie wsiąka wodę. Zresztą popatrzcie, tu widać każde plamki już też od tej wilgoci, jeżeli chodzi właśnie o tą wilgotność doniczek. Czyż one nie są urocze? No po prostu bajka. Sadzenie kwiatów jest tak niesamowicie uspokajające, a te doniczki są tak urocze, że ja po prostu och, odlatuję. Mam tu oczywiście przygotowanych więcej siewek i znów się muszę ubrudzić. <laughs> No cóż, jak się ma zwierzaki w domu, to nie zawsze można być na wszystko przygotowanym. Zdecydowanie mam kilka par rękawiczek, ale coś czuję, że na ten sezon muszę kolejne kilka par sobie sprawić. Tak naprawdę tego typu wysiewy, jeżeli robicie mniej wysiewów i jeżeli macie jakieś takie właśnie, na przykład sadzonki nawet pelargonii, to też można sobie właśnie taki doniczek fajnie powkładać. Ja Was tak naprawdę namawiam tylko ze względów estetycznych do tego, <laughs> bo to jest tak urocze, że naprawdę lubię tą formę. Zobaczcie, przygotowywuję sobie takie doniczki. Wkładam moje małe baby pelargonie. Te moje pelargonie oczywiście nie będą stały na zewnątrz, ja je wezmę do domu i będą sobie stały na parapecie, natomiast gdy one wyrosną już bardziej, to oczywiście z takich doniczek też będę je przekładać. Te doniczki mi się też fajnie zwolnią wtedy na większe doniczki i wtedy do tych doniczek włożę inne sadzonki, które na przykład jeszcze potrzebuję przytrzymać w domu. Ale pamiętajcie o tym, że gdy Wam już takie pelargonie wyrosną, to warto je zawsze później hartować. Czyli nie hartujemy jeszcze je na tym etapie, ale jak one już będą naprawdę taką fajną sadzoneczką przesadzoną, to nim wyniesiemy je na zewnątrz, zaczynamy hartowanie. Ja Wam powiem, że moje hartowanie takich pelargonii robię też troszeczkę inaczej, bo moje hartowanie zaczyna się nie od wynoszenia, tylko mówiąc wprost, zaczyna się od otwierania okna w domu. I przeważnie zaczynam otwierać sobie po prostu okno na kilka godzin, później na więcej godzin, a później dopiero zaczynam wynosić te kwiaty na zewnątrz i powiem Wam, że świetnie się to sprawdza i zwykle tak zahartowane mogę wynosić już wcześniej na ogród. A takie pelargonie, które już sobie siejecie właśnie teraz taką porą, one dość szybko Wam wyrosną i jeżeli je dobrze je zahartujecie, to będziecie mogli sobie faktycznie mieć je wcześniej dostępne na tarasie czy na balkonie, niż takie sadzonki, które po prostu później kupujecie. Więc powiem Wam, że jest to też taka sprytna metoda <laughs> hartowania, I ja staram się też taką metodę robić, jeżeli mam jakieś wysiewy w ogóle w domu, w jakimś pomieszczeniu, że nim wynoszę, to hartuję sobie właśnie takim otwieraniem okna. Ja się śmieję, że to jest troszeczkę tak jak z małym dzieckiem, prawda? Nim takie małe dziecko wyjdzie na spacer, to bardzo często najpierw wietrzymy w domu, najpierw to są takie wietrzenia, później to są krótkie spacerki, dopiero później może iść na takie pierwsze, pierwsze wyjścia i takie właśnie baby pelargonie <laughs> traktuję bardzo podobnie. No i się już całkiem ubrudziłam.
A significant light, just where it was needed.
Moje pelargonie już wysiane. Idę je włożyć do domu, żeby moje maluchy nie zmarzły. O, będzie radość. Taki wysiew kwiatów to jest naprawdę, wydaje mi się, że taka fajna frajda. Jeżeli jeszcze nie próbowaliście robić swoich wysiewów, to powiem Wam, że to już nie chodzi tylko o samą oszczędność, bo jak sobie zobaczycie na przykład zakup jednej sadzonki, a zobaczycie sobie ilość nasion, to naprawdę jest to po prostu bardzo opłacalne, ale powiem Wam, że nie chodzi o to. Powiem Wam, że jak zaczniecie wysiewać swoje nasiona, obserwować ten niesamowity, dla mnie wręcz magiczny wzrost rośliny od takiego po prostu mikronasionka, który ma w sobie taką niesamowitą moc, że z takiego mikronasionka wyrasta piękna, niesamowita roślina i to różnego rozmiaru. Powiem Wam, że to jest coś cudownego i gdy zaczniecie to robić, to co roku zima nie będzie dla Was taka trudna przed tym ogrodowym szaleństwem, właśnie ze względu na takie wysiewy. Więc to Wam koniecznie polecam. No dobra, to teraz chodźmy dalej. Dotuptałam na nasz taras i powiem Wam, że oczywiście, że ten taras nie wygląda tak jak w sezonie. Ale to jest chyba normalne. Słuchajcie, tu mamy nasze oliwki. Mój mąż tutaj na ostatnich wichurach sprawdzał, jak one wyglądają. Powiem Wam, że nawet przetrwały, więc to mi się podoba. Zobaczymy, jak będzie wiosną. Wydaje mi się, że chyba nawet lepiej przetrwały niż te, które mieliśmy schowane, ale schowaliśmy właśnie takie mniejsze okazy, bo tutaj miały też dostęp właśnie do wilgoci. A na przykład u nas w garażu jest średnia wilgotność, więc powiem Wam, że hmm, wyglądają naprawdę lepiej. No nie jest tak, że wszystkie listki wyglądają wow. Ja widzę, że niektóre tutaj troszeczkę przemroziło, ale te listki im od nowa wyjdą, więc tutaj w ogóle nie ma problemu. A tu są moje już pudła winter sowing. <laughs> Słuchajcie, jeśli chodzi o pudła winter sowing, są trzy, będzie więcej.
I tu, jeżeli oglądaliście moje odcinki o winter sowingu, oglądnijcie sobie koniecznie ten o błędach, ponieważ jak tutaj zobaczycie, ja musiałam odsunąć te pudła, bo na przykład tu kapało mi z parapetu, o czym w ogóle nie zwróciłam uwagi, bo wcześniej miałam mniej tych pudeł i one sobie tutaj stały w miejscu, w którym tego parapetu nie było, więc tutaj miałam trochę za wilgotno. Ale zobaczcie, mimo tego, że mamy luty, mimo tego, że wysiewy winter sowing zaczęliśmy w styczniu, tu jeszcze nic zbytnio nie wzrasta, chociaż może się dzisiaj zaskoczę. Ponieważ są wiatry, to ja sobie zawsze czymś zabezpieczam takie właśnie pokrywy. Natomiast jest to na pewno łatwiejsze w zabezpieczaniu niż zabezpieczanie butelek, bo te butelki to wtedy są lekkie i całe latają. <laughs> Ale zobaczcie, to jest ostatni mój wysiew. Uhuhu. Powiem Wam, że nic się nie dzieje, ale powiem Wam, że znowu mi woda nakapała. Więc ewidentnie mi po prostu tutaj wypływa trochę ziemia i będę musiała wylać tą wodę, mimo tego, że na dole są zrobione otwory. Więc to jest coś, co trzeba sobie pilnować. Zobaczcie, tu mam właśnie butelkę. Mam tu butelkę, ponieważ tu mam właśnie groszki Blue Ripple i one właśnie będą świetnie w takiej butelce rosnąć. Także butelkę też można w takich pudełkach dodatkowo wykorzystać. Jeśli macie takiej wody mało, nie chcecie się gimnastykować właśnie z takim, wiecie, wylewaniem jej tutaj, naciskaniem tych otworów, to możecie tak naprawdę w taki bardziej słoneczny dzień po prostu sobie bardziej uchylić tą, to wieczko i wtedy tak naprawdę ta woda Wam też odparuje. Ale pamiętajcie później o tym, żeby takie wieczko z powrotem przykryć. Jak ja sobie tutaj sprawdzę, co się dalej dzieje, słuchajcie. No, nic mi tutaj jeszcze zbytnio nie wykiełkowało. Coś tutaj małego widzę, słuchajcie. Co tutaj mam? Groszki. O, tu mi tak mikro może coś startuje, ale powiem Wam, że jeszcze nie ma efektów i tym się nie przejmujcie, bo te efekty będą jak tylko się zrobi cieplej i te rośliny będą mieć taką bardziej pogodę do kiełkowania, bo tak naprawdę jeżeli mamy w okolicach zera stopni, to pokażcie mi roślinę, która w takiej temperaturze wykiełkuje. Tu moje skrzynie z warzywami. O ile pamiętacie, w sezonie miałam tutaj bazylię i to jest właśnie ta bazylia. Ja jej na koniec sezonu nie uprzątnęłam, dlatego że ona bardzo długo jeszcze wytrzymywała. Nawet widać tutaj, słuchajcie, zawiązała sobie nasionka. No, nawet są nasionka tej bazylii tutaj. Natomiast mam tutaj jeszcze pietruszkę i o dziwo, ta pietruszka tutaj fajnie już daje radę. I mam tutaj jeszcze zioła. I zarówno oregano, jak i tymianek. Naprawdę widzę, że tutaj fajnie wytrwały, ale oczywiście, że nie wytrwały tu pomidory. I mimo tego, że fajnie się tutaj skubały te pomidorki, stwierdziłam, że w tym roku będę ich troszeczkę mieć mniej, ze względu na to, że koniec końców i tak częściej chodziliśmy do szklarni, więc zostawię tutaj tak naprawdę w tym roku tylko jedne takie pomidorki, ale będę chciała wykorzystać tą skrzynię właśnie teraz do wysiewu Lwich paszczy. Słuchajcie, rośliny takie właśnie, które są zimnolubne, typu lwie paszcze, czarnuszki, chabry, one też sobie fajnie poradzą właśnie w takich donicach. I ja w tym sezonie stwierdziłam, że na tarasie chcę mieć też pod nosem właśnie takie rośliny. Myślę, że świetnie sobie tutaj dadzą też lewkonie, ale jeszcze trochę za wcześnie dla lewkoni na taki wysiew zewnętrzny. Natomiast lwie paszcze poradzą sobie tu super. I lwie paszcze mają to do siebie, że one są takie, wiecie, to są nasionka mniejsze niż mak. Ja się zawsze śmieję, że jak mamy opakowanie lwich paszczy, które ma na przykład pięćdziesiąt nasionek, to jak bierzemy do ręki, to mamy wrażenie, że tam nic nie ma, a tam jest pięćdziesiąt nasionek, po prostu one są tak malciuteńkie. Dlatego tutaj tak naprawdę będę musiała zrobić to przy pomocy wykałaczki, mianowicie po prostu wykałaczką mokrą wkładać sobie nasionka i tych nasionek nie przykrywam, one sobie zostają w ten sposób, wykiełkują fajnie i myślę, że będą mnie cieszyć w tym sezonie. Można tutaj śmiało też wsadzić właśnie inne takie roślinki typu Hardy Annuals. Na upartego moglibyśmy tutaj też dać groszki. Powiem Wam, że nawet się z tym zastanawiałam, czy na przykład nie dać sobie tutaj takiego jednego obeliska i dać sobie tutaj groszki, żeby one tak fajnie, wiecie, pachniały. Powiem Wam, że zobaczymy. Myślę, że to będzie spontaniczna decyzja, bo przecież wszystkie kwiaty są piękne i zastanawiam się, czy bardziej zrobić sobie taki busz, czy właśnie te groszki. Ale dzisiaj będę chciała te nasionka też wysiać, w związku z tym będę musiała właśnie, o, pozbyć się na przykład tych roślin, które mi tutaj już odmarzły, ale siedzą mocno i będę uzupełniać ziemią te doniczki. Mogę zrobić na dwa sposoby to, czyli najpierw uzupełnić ziemią i później podlać tą ziemię i wysiać te nasionka, a mogę po prostu wziąć i pozwolić naturze działać, wysypać tą ziemię, wysiać nasionka, tylko lekko spruszyć spryskiwaczem, ponieważ tu na zewnątrz jest cały czas wilgotno. Zaraz będzie opad, to nie jest pod dachem, więc tak naprawdę nie orobię się za bardzo z konewkami, bo wszystko tutaj samo się zdarzy, jak w gruncie. Czy wy wiecie, co ja tu niosę? Niosę tu kołderkę. Słuchajcie, pierwszy raz coś takiego kupiłam. To jest włóklina naturalna, naturalnej wełny owczej. Niestety na pewno jest droższa niż zwykła agrowłóklina, ale słuchajcie, ona jest tak mięciutka, że ja mam wrażenie, że ja tym moim roślinkom tutaj położę kocyk. Stwierdziłam, że muszę to przetestować w ogrodzie, zwłaszcza przy jaskrach. Jaskry zawsze mi się marzyły, żeby one takie właśnie były wcześniejsze w ogrodzie. No i są kraje, w których można spokojnie takie jaskry na zimę wsadzać, natomiast w Polsce przeważnie rzadko komu udawało się mieć jaskry w gruncie. Słuchajcie, ja swoje jaskry jesienią tutaj wsadziłam. Wszystkim mówiłam, nie testujcie tego, bo ja sobie testuję. I powiem Wam, że ilość tych jaskrów, jaką tutaj wsadziłam, jest niesamowita. Mam co prawda to na tej rabacie i na drugiej rabacie. To jest ta nowa rabata, którą robiliśmy właśnie z mureczkami. To jest ta rabata, rabata, którą nazywałam rabatą porażką i w tym roku chcę, żeby ona ożyła, więc muszę o nią zadbać. Słuchajcie, kupiłam taką włóklinę, będę ją testować, ponieważ moje jaskry fantastycznie tutaj wytrwały. Powiem Wam, że one lepiej przetrwały niż róże de Fairy. Róże de Fairy Dały tu radę, <laughs> ale będę je musiała mocno przyciąć, bo naprawdę przymroziło je. Natomiast była tutaj taka fajna kołderka ze śniegu, dzięki czemu no po prostu to jest niesamowite, jak one wyglądają. Więc jeżeli ta rabata będzie naprawdę taka jaskrowa wiosną, to ja po prostu będę skakać z radości. Dlatego kupiłam im kołderkę. No. Słuchajcie, ja o te kwiaty dbam. <laughs> Dbam tak, żeby było bez szaleństwa, ale no z tą kołderką powiem Wam, że dzisiaj w tym roku zaszalałam. Może można się troszeczkę ze mnie pośmiać, ale myślę, że muszę to przetestować. Słuchajcie, to jest normalnie jak kocyk. Jest mięciutkie jak kocyk. No mam nadzieję, że ich ta wełna nie <laughs> będzie gryzła. Biorę się za rozkładanie.
A significant light, just where it was needed. Gleamed in blackest night, cloistered in injustice, dead in the eye of time.
Powiem Wam, że ja nie wiem, jak ja to zrobiłam, bo ja mam problem z wymiarami. I tak na oko dobrałam ten wymiar, kompletnie go nie mierząc, a zobaczcie, no ta rabata poszła super. Tutaj mam mniej tych sadzonek jaskrów, bo tak naprawdę mam z trzy, więc te bidusie będą musiały sobie same poradzić, bo ja szczerze mówiąc stwierdziłam, że skoro tu są tylko trzy, no to je chyba zostawię. Chociaż powiem Wam, że przeszło mi też przez myśl, czy na przykład nie przesadzić tych trzech sadzonek. No ale skoro testy, to testy, także teraz muszę tylko tą włókninę moją przypiąć e, szpilkami, żeby po prostu mi jej tutaj totalnie nie zwiało. No dobra, <laughs> słuchajcie, biorę się za moją szaloną kołderkę. <laughs>
A significant light, just where it was needed. Gleamed in blackest night.
Ja w tym roku Wam mówiłam, jak bardzo się cieszę z tych moich tulipanów, bo tu właśnie je dałam pod takie, na takim właśnie balkonie, na którym mają dach. I one fajnie zaczęły już schodzić, także mnie to bardzo cieszy. I powiem Wam, że jak one tak już zaczynają schodzić, to można tak samo już je troszeczkę nawieść w tych donicach. Co prawda nawóz przy takiej temperaturze jeszcze tak ekstra nie zadziała, ale zacznie się już stopniowo uwalniać przy każdych cieplejszych temperaturach i stopniowo też je fajnie odżywi. Nie wiem, czy jesteście na moim Instagramie, ale ja tutaj jesienią pokazywałam, że zamówiłam sobie kilka takich irysów w takim bardziej, powiedziałabym, brzoskwiniowym kolorze. Śmieję się, bo jesienią postanowiłam je wsadzić w takim brzoskwiniowym kolorze. On mi wszedł do głowy właśnie jak byłam na Chelsea Flower Show i zobaczyłam te irysy. <laughs> Natomiast, żeby było zabawniej, w tym roku to jest taki właśnie kolor okrzyknięty przez kolor roku Pantone, więc w ogóle jestem, śmieję się, że trafiłam jesienią już ten kolor. Ale słuchajcie, niestety takie mniejsze bulwki mogły Wam gdzieś tam trochę, właśnie zwłaszcza na takich skarpach, gdzieś powypadać. Zobaczcie, jej się nic nie stało, ona ma korzonki, aczkolwiek ja się śmiałam, że dostałam takie <laughs> malutkie wtedy te i rysy, że po prostu szok. Natomiast y, możecie sobie śmiało właśnie tak przejść po lutym przy takiej odwilży i po prostu zobaczyć, czy coś Wam nie zostało takiego, żeby właśnie jeszcze to zakopać, bo czasem to jest też taka kwestia, że mógłbym nawet, wiecie, pies wykopać, jak macie zwierzęta, to wiecie jak jest. Ale fajnie właśnie sobie takie rzeczy wkopać jeszcze, żeby one nie były, że tak powiem, dla Was później stratą. Zobaczymy, jak moje wyrosną, bo takie są mikro, że szok, ale byłoby fantastycznie, gdyby wyrosły pięknie. No i ta rabata moja też już jest taka do sprzątania, bo jak widzicie, tu są już te, nawet moja trawa pampasowa, z której niestety wiatr zwiał, e, zwiał po prostu taki kaptur ochronny, więc zobaczymy, jak ona przetrwała zimę. Natomiast powiem Wam, że właśnie ona się tak rozwiała i zbieram tutaj po prostu wszystko, ale zobaczcie, ja tu też mam chwasty, to jest niesamowite. Oczywiście to jest rabata na kartonach, więc tutaj mógł się po prostu troszeczkę przesunąć ten karton, ale jak widzicie, no tutaj chwasty już są, więc można spokojnie zacząć sobie jakieś podplewienia robić, jeżeli tylko chcemy, bo takie małe chwasty łatwiej się nam po prostu wyciągnie.
Light, just where it was needed. Gleaming black as night, cloistered in
Jedna już z takich ostatnich rzeczy, która mi została z mojego dzisiejszego fitnessu ogrodowego, to są lewkonie, które będę zanosić do szklarni. Słuchajcie, lewkonie są różnie postrzegane. Słuchajcie, są osoby, które postrzegają lewkonie jako takie bardziej lubiące chłód, a są takie, które mniej. Słuchajcie, są różne odmiany lewkoni i niektóre bardziej lubią chłód, niektóre mniej. Tutaj mam akurat wysiane lewkonie Early Iron Rose Pink i też lewkonie Marine, ponieważ to są maluszki. Gdybym ja teraz je zostawiła u siebie w domu, one mogłyby mi tak trochę za bardzo się wyciągnąć. A mimo wszystko, mimo tego, że one nie lubią przesadnego chłodu, to lubią jednak rosnąć, żeby im korzenie się rozrastały w troszeczkę chłodniejszej temperaturze. Czyli to one są tak, jakbym powiedziała, takimi, wiecie, pośrodku roślinami. Pomiędzy takimi właśnie hardy annuals, a pomiędzy tymi ciepłolubnymi. Więc z nimi różnie można się obchodzić, ale faktycznie fajnie się rozrastają, gdy tego chłodu troszeczkę dostaną. Dlatego ja je biorę do szklarni po wykiełkowaniu i dodatkowo przykrywam je takim właśnie pudełkiem, które używam do winter sowingu, czyli te właśnie takie pudełka, właśnie te półprzezroczyste lub przezroczyste. Światło dociera, one fajnie jeszcze chronią, zostawiam też w nich otwory i po prostu w takie chłodniejsze dni po prostu one są przykryte, a w mniej chłodniejsze po prostu ściągam sobie to pudełko. To jest taki mój własny sposób, więc u mnie się sprawdza, możecie przetestować, możecie nie testować, ale biorę je do szklarni. Za mną moja szklarnia, słuchajcie, ona jest jeszcze buh, brudna strasznie, ale nie planuję wcale teraz bawić się w mycie tej szklarni, ze względu na to, że właśnie widzicie, ogród jeszcze jest taki mokry, nie chcę przesadnie chodzić, nosić ciężkich rzeczy po tym ogrodzie. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, nic jej się nie stanie, jak ją wymyję później, szklarni nie trzeba odkażać, szklarnię można spokojnie z tego nalotu wymyć, a ona i tak fajnie się teraz sprawdzi, więc spokojnie.
Słuchajcie, na dziś już tyle. Możecie jeszcze wiele rzeczy porobić. Ja widzę, że w ogóle się zrobiło jeszcze cieplej niż było. Można jeszcze trochę pospacerować. Życzę Wam wspaniałego dnia. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek vlogowy Wam się spodobał.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feel it.